Czekaj. To kurwa wycieraczkę wypierdol jeszcze. Żebym się na nią kurwa nie nadział.
Dobra, leć.
Bardzo mądry jesteś, zabieraj się stąd. Bo mamę z tatusiem to będziesz mówił.
No jedź!
Nie, ja nie zjadę.
Ja pierdolę. To spierdalaj z tej maski.
Ja nie chcę w ten sposób, żebyś podchodził i nie chcę, żebyś naprawił, bo wiem, że tak nie naprawisz.
A skąd pan wie?
Tu nie ma zjazdu na deskę.
Siemano, kolego. Kurde, siedzę z kolegami u kolegi. <laughs> A co tam?
Znajomy adres, te same schody i nagły przestrach drzwi. A może to wszystko się śni? Zwyczajne kwiaty na parapecie, po kątach też zwykły kurz. A jeśli to przepadło
Dawaj, połóż się, ja przeskoczę nad tobą.
Mówił, że, że nie będzie nagrywał.
No nie nagrywam, tylko mi świeci, żebym nad tobą.
No tylko mu poświecę, kurwa, żeby nie ten.
Ni chuja.
Tam nie ma kamery przecież.
Tylko lampa sama.
Nie.
na dnie skryty gdzieś. Wtedy dziwisz się, że tak kocham cię przytomnie, jakby zaraz świat miał się skończyć. Kiedy pytasz mnie, czemu rzucam się jak ogień, wprost w ramiona twe, myślę sobie.
To i tak w ogóle do radia idzie.
Nic nie może przecież wiecznie trwać, co zesłał los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość też przyjdzie kiedyś nam zapłacić.
Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej.
No.
Stara dzwoni chyba.
Matka.
Albo matka.
Przewada.
Dawaj, nie będziesz przecież w internecie, kurwa.
Albo on wyłączy to.
Kładź się, ja przeskoczę i idziemy.
Dobra.
I tylko cisza, i nasze ręce, i myśl gorąca jak sierp. A jeśli tak naprawdę cię, wtedy dziwisz się, że tak kocham nieprzytomnie.
Se wytrzyj.
Stracić nic nie może przecież wiecznie trwać. Za miłość też przyjdzie nam zapłacić.
Au! Kolano, ale zajebał.
Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Za miłość też przyjdzie kiedyś nam zapłacić.
O!
Skręciłeś?
No! A kurwa! I chuj po nagrywkach.
Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie.